Witajcie kochani, ja nazywam się Ola Fijał, a wy znajdujecie się na kanale TurboSztos. I wiecie co? Moja w tym głowa, żebyście tutaj zostali. Dlatego dzisiaj chciałabym, żebyście poznali mnie trochę lepiej, dlatego przygotowałam odcinek i będzie w nim parę faktów o mnie. Zapraszam. Dżingiel. Moimi atrybutami są bransoletki z muliny i czapki z daszkiem. Ogólnie czapki. Wszystkie czapki. Mam starszego brata, który też jest drifterem i jeździmy razem w jednym teamie. #DriftFamily. Prawo jazdy zdałam za czwartym razem. Driftowanie w moim życiu wyszło przypadkiem. Ogólnie chciałam być aktorką albo wokalistką. Zdawałam nawet na akademię teatralną. Nie przyjęli mnie.
How could this happen to me?
Jestem brunetką, ale rozjaśniam włosy, bo wmawiam ludziom, że jestem surferką. Nigdy nie surfowałam, chyba że liczy się surfowanie w internecie.
Oh my god.
Swoją przyjaciółkę, która mieszka teraz kilometr ode mnie, poznałam jakieś 600 kilometrów od domu. Na obozie windsurfingowym. W wieku 3 lat nauczyłam się jeździć w jeden dzień na rowerze bez dodatkowych kółek, tylko po to, żeby zacząć jeździć na krosie. Mam za sobą popisy kaskaderskie w filmie Justa, ale nic Wam to nie mówi, bo film jeszcze nie wyszedł. Obecnie studiuję dziennikarstwo i mam już na swoim koncie tytuł licencjata. Mama jest dumna. Płakała, jak się dowiedziała. Nie umiem poprawnie powiedzieć słowa ćwiczyć i żadnej jego odmiany, bo jak się wsłuchacie, to tam powinno być ci na początku, a nie czy. Ćwiczyć. Ćwiczenie. Ćwiczący. Znam przynajmniej jedno zdanie z każdej piosenki. Błędny wzrok, kolejny, dwa, dzisiaj w klubie będzie bang. Jestem nieśmiała. Kocham pieski. One mnie troszeczkę chyba mniej. Mam na ciele około 8 blizn. 3 szyte, 2 po ugryzieniu psa, jedno po oparzeniu i jeszcze kilka po prostu bez sensu. Tydzień przed komunią ugryzł mnie pod szkołą pies. To był jamnik. I jeszcze na zdjęciach z komunii można dostrzec jego odciśnięte szczęki na moim nosie. Jak byłam mała, chciałam mieć pomalowany pokój na czarno. Mama pomalowała mi go na różowo i jeszcze dała po bokach takie błękitno-różowe różyczki. Podobno płakałam i nie chciałam w nim spać. Jestem wierna trampkom. Nienawidzę szpilek. W szpilkach wystąpiłam chyba tylko 2 razy, na studniówce i na chrzcinach mojej siostrzenicy. Byłam na castingu do Mam Talent.
Tu na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco, a tam gdzie to kretowisko będzie stał mój bank. Nie wzięli mnie.
Meanwhile.
Wstydzę się rozmawiać przez telefon i nawet zamówienie pizzy jest dla mnie problemem.
Dobry wieczór. Chciałbym zamówić kilka super smacznych pizz, ponieważ jesteśmy bardzo głodni.
Noszę okulary i mam wadę minus 3,25. Kiedyś bardzo chciałam nosić okulary optyczne, ale nie miałam wady, więc zaczęłam oglądać telewizję w okularach przeciwsłonecznych, bo koleżanka mi powiedziała, że od tego psuje się wzrok. Ale nie od tego popsuł mi się wzrok, po prostu miałam to w genach. I znam wszystkie przypałowe polskie piosenki. Znaczy może nie wszystkie, ale większość. Na głowie świetlny ma wianek białego rana, ajajaj, bum bum, bumerang tu, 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 ja. Jak byłam mała, miałam uczulenie na czekoladę i zapach farby. Teraz mam tylko na kurz, żeby nie sprzątać. A w przedszkolu wymyśliłam, że jestem uczulona na ser biały, bo go nie lubiłam. Namalowałam kiedyś permanentnym markerem na świeżo malowanej ścianie pana Bulwę. Jak byłam mała, statystowałam w serialu Kasia i Tomek. Wycięli mnie.
How could this happen to me?
Kiedyś byłam w programie Załóż się i tam była taka akcja, że można było rzucać tortami w prowadzącego. Zabrakło dla mnie tortu.
No nie.
Kiedyś nagrali o mnie program, o moim życiu, o mojej pasji. Nigdy nie wyszedł.
I'm sick of this life.
Wow, wow, wow! To jest właśnie szczęście! A z takich pozytywniejszych faktów to chodzę, oddycham. W miarę dobrze mi się żyje. Kiedyś zaproponowali mi śpiewanie w jednym zespole. Zespół się rozpadł. Serio, było tak, że mieli już gitarzystę, perkusistę, brakowało tylko wokalu. Przyszłam ja, dali mi już piosenki do nauczenia się i nigdy więcej się nie odezwali i zespół nie powstał. Urodziłam się 27 października, więc jestem zodiakalnym skorpionem. Yeah. Bardzo chciałam nosić aparat na zęby stały, a jak mi go założyli, to się go wstydziłam. Nadal oglądam Disney Channel. Mogłabym iść do Jaka to Melodia. I przegrałabym pewnie. Sometimes in lust, in love, but sometimes you hurt instead. Nie znam tekstu tam, nie wiem, jakie to są słowa, wymyślam. Żartowałam, to nie musical, ogarnijcie się. Znacie mnie już trochę lepiej. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, możecie je napisać w komentarzu pod tym filmem. A jeżeli Wam się podobał ten film i chcielibyście może więcej takich filmów, to zostawcie łapkę w górę, a żeby być na bieżąco, zasubskrybujcie mój kanał.
Pozdrawiam. This is the part when I say I don't wanna, I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. Oh, ooh, ooh, ooh.